Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z panem Ludkiem na najbardziej niestabilnym emocjonalnie kanale YouTube, gdzie troszeczkę mówimy o książkach i o filozofii. O filozofii to tak górnolotnie powiedziane, po prostu rozmyślamy sobie o książce Seneki. To jest drugi, drugi odcinek, czy jak ja to sobie nazywam, naśladując dzisiejszą modę na seriale, drugi epizod naszych spotkań z Seneką. Tak jak to mówiłem poprzednim razem, postanowiłem wznowić ten kanał, bo rok temu nagrałem kilkanaście filmików i film o Senece okazał się być najbardziej popularny na tym tutaj moim nieszczęsnym kanale. No i w związku z tym, widząc, że tam jest ponad tysiąc wyświetleń, kilka dni temu sobie tam wszedłem, zobaczyłem, postanowiłem zgłębiać tutaj na tym kanale książkę Seneki, Listy moralne. Coś troszeczkę już powiedziałem przy tym pierwszym odcinku, który nagrałem wczoraj. Czemu nagrywam ten odcinek? A to dlatego, że pod tamtym filmikiem, który ma kilkanaście jakichś odsłon, pojawił się jeden bardzo miły komentarz od człowieka, którego osobiście nie znam. Nie jest to żaden mój kolega, yy, znajomy. Yy, no i skoro pojawił się pozytywny komentarz, no to siadam sobie wieczorem w niedzielę i, i, i z miłą chęcią nagrywam przez kilkanaście minut tutaj te swoje, te swoje rozważania towarzyszące rozważaniom yy, Seneki. Yy, Tych listów jest tutaj bardzo dużo, więc ja nie wiem, czy będę w stanie wszystkie te listy <laughs> przeczytać i omówić, ale czerpię z tego jakąś sobie właściwą przyjemność, dlatego, dlatego też to robię. No tak, no i przechodząc od razu do rzeczy, chciałbym, chciałbym po prostu przeczytać drugi fragment z Seneki. Na razie to nawet nie jest fragment, tylko po prostu przeczytam cały drugi list z listów moralnych Seneki. Z tego względu, że te listy później stają się, niektóre z nich, znaczy stają się, niektóre z nich są po prostu długie, więc tam pewnie będę robił mimo wszystko jakieś skróty, ale tutaj ten drugi list jest jeszcze dość krótki, więc czytam go całego. Przypominam, że Seneka pisze do Lucyliusza, młodszego członka swojej rodziny, któremu doradza już jako emeryt, senator żyjący gdzieś tam poza obiegiem spraw, poza Rzymem, gdzieś w jakimś swoim gospodarstwie wiejskim, doradza mu, jak to, jak to należy postępować, żeby być dobrym człowiekiem.
List drugi z księgi pierwszej. Seneka pozdrawia swego Lucyliusza. Z tego, co mi piszesz i z tego, co sam słyszę, nabieram co do ciebie dobrej nadziei. Nie miotasz się tu i tam i nie zakłócasz swojej spokojności zmianami miejsca pobytu. Niestatecznego to ducha oznaka takie miotanie się, bo za najpierwszy dowód umysłu zrównoważonego poczytuję możność spokojnego trwania na jednym miejscu i obcowania z samym sobą. Bacz następnie i na to, by czytanie wielu pisarzy i wszelkiego rodzaju książek także nie pociągało za sobą jakiejś chwiejności albo niestałości. Trzeba się zajmować umysłami godnymi zaufania i z nich czerpać dla siebie pokarm, jeśli pragniesz przyswoić sobie coś takiego, co by trwale utrzymywało się w twej duszy. Kto wszędzie przebywa, ten nigdzie nie przebywa. Ludziom, którzy spędzają życie na podróżowaniu, przypada w udziale to, iż zawierają co niemiara związków gościnności, nie mają natomiast żadnych związków przyjaźni. Nieuniknienie spotyka to również i tych, którzy nie garną się bliżej do żadnego wybitnego umysłu, lecz szybko i pospiesznie przemykają się obok wszystkich. Strawa, która natychmiast po spożyciu jest wydalana, nie przynosi pożytku ani nie bywa przyswajana przez organizm. Nic nie niszczy zdrowia tak bardzo, jak częsta odmiana środków leczniczych. Nie zabliźnia się rana, na której wypróbowuje się różne leki, nie wzmacnia się roślina, którą się wielokroć przesadza. Bo nie masz nic tak pożytecznego, by przyniosło korzyść mimochodem. Nadmiar książek zaś powoduje roztargnienie. Skoro tedy nie jesteś w stanie przeczytać ich tylu, ile mógłbyś mieć, dosyć mieć tyle, ile przeczytasz. Lecz mówisz na to, pragnę zaglądać raz do tej księgi, a drugi raz do tamtej. Wybrednego to żołądka właściwość kosztować wielu rzeczy. Jeśli zaś są one niepodobne do siebie czy przeciwne sobie, nie pożywiają go, ale zanieczyszczają. Zawsze więc czytaj pisarzy uznanych, a jeśli kiedykolwiek zechce ci się zwrócić ku innym, znowuż wracaj potem do pierwszych. Każdego dnia przysposabiaj sobie coś niecoś środków pomocnych na wypadek zubożenia, coś niecoś na wypadek czyjejś śmierci, nie mniej jak na wypadek innych nieszczęść. A gdy już przeczytasz wiele, wybierz jedno, co byś danego dnia mógł strawić. Również ja tak postępuję. Z wielu rzeczy, którem przeczytał, przyswajam tylko coś niecoś. Na dzień dzisiejszy na przykład przypada to, co znalazłem u Epikura. Mam zwyczaj bowiem zapuszczać się i do cudzego obozu, nie jako zbieg, lecz jako wywiadowca. Szacowna to rzecz, powiada on, pogodne ubóstwo. Zaiste, nie jest to ubóstwo, jeśli pozostaje pogodne.
Doświadcza ubóstwa nie ten, kto ma niewiele, lecz ten, który pożąda więcej. Bo cóż mu zależy na tym, ile pieniędzy ma w swojej kasie, ile zboża złożył do spichrzów, ile trzody hoduje, ile gotowizny wypożycza na procent, jeżeli wciąż, wciąż czyha na cudze, jeśli oblicza nie to, co już zdobył, lecz to, co jeszcze zdobyć musi. Jakaż więc jest miara bogactwa, pytasz? Pierwsza mieć to, co jest niezbędne. Następna mieć to, co jest wystarczające. Bądź zdrów. Ot i tyle. Drugi liścik. Tak sobie myślę, że ten, że ten list Seneki jest skrajnie, e, skrajnie niemodny, e, gdybyśmy go zestawili do tego, jak w dzisiejszych czasach żyjemy, czy jakby do czego jesteśmy zachęcani, żeby żyć. Obecna sytuacja związana wiadomo z czym, yy, troszeczkę ograniczyła możliwość podróżowania. Ja tam osobiście znam wiele osób, które z podróżowania czynią jakiś swój styl życia, które mówią, że lubią poznawać świat i tak dalej. I pewnie nie ma w tym nic złego, ale pewnie we wszystkim można przesadzić. Jeżeli ktoś gdzieś tam w samym podróżowaniu znajduje taką po prostu ucieczkę od swojego życia, to jest to jakaś droga, wydaje się, znaczy idąc tutaj za myślą Seneki, jest to jakaś droga, która, która może doprowadzić do takiego zagubienia, do takiego oderwania od tego, co jest, do czego człowiek powinien przynależeć. No tutaj dopowiadając do Seneki, z uwagi na to, że ja tam przeczytałem tą książkę kiedyś, no i co można się domyślić, dla Seneki ważna jest choćby przynależność do państwa, odegranie w tym państwie jakiejś roli też na swoją miarę, ale też bliżej ważna jest przynależność do rodziny, mieć jakiś krąg przyjaciół. A coraz częściej jest tak, że w tym naszym świecie jesteśmy zachęcani do bycia indywidualistami, jakimiś takimi odszczepieńcami, jakimiś takimi ludźmi eksplorującymi rzeczywistość na własną rękę. Gdzieś tam popularni się stają ludzie, którzy samotnie podróżują z punktu A do punktu B, potem zamieszczają różne filmy, jak przetrwać w takiej trasie i w, i w tym pewnie nie ma nic złego, tylko że jak się na to popatrzy wszystko razem, to, to jesteśmy zachęcani, zdaje się, do tego, żeby być indywidualistami, takimi eksplorerami, poszukiwaczami, ale gdzieś jakoś zniechęca się nas tym samym do takiego spokojnego życia i budowania tradycyjnej rodziny, czy, czy nawet tradycyjnego kręgu znajomych. Tutaj tak troszeczkę, wiadomo, dopowiadam od siebie, bo tak jak tutaj też mówię, ja, ja nie, nie aspiruję do tego, żeby być jakimś filozofem. Tutaj filozofem jest pan Ludek, bo on, on skończył na Uniwersytecie w Moskwie wszystkie możliwe wydziały i katedry On zna się bardzo dobrze na filozofii tak wschodu, jak zachodu, północy i południa. A ja no, jestem takim trochę jego uczniem, a z uwagi na to, że on po prostu przybył tutaj do Polski, dostał taki, taką możliwość pobytu, ale nie, nie, nie udało mu się nostryfikować dyplomu, no to jest tylko moim doktorantem, ale tak prawdę powiedziawszy, to, to tutaj pan Ludek jest, jest profesorem i po prostu zamieniamy się rolami, bo no bo tak, taki jest trudny los emigranta, a to już jest kolejny wymiar podróży, w to nie wchodźmy. Ale właśnie, bo tutaj przecież o tym pisze Seneka. Kto wszędzie przebywa, ten nigdzie nie przebywa. Ludziom, którzy spędzają życie na podróżowaniu, przypada w udziale to, iż zawierają co niemiara związków gościnności, nie mają natomiast żadnych związków przyjaźni. Nie da się zawiązać przyjaźni, yy, tak mnie się wydaje, będąc ciał, cały czas w ruchu, yy, zmieniając yy, te osoby, z którymi się, z którymi się stykamy. A trochę jest tak, że ten świat, zanim wydarzyło się to, co teraz się na świecie dzieje, zachęcał do tej ciągłej zmiany i do, do, do popisywania się wciąż nowymi grupami czy miejscami, grupami ludzi, z którymi współpracujemy, z którymi spędzamy czas, czy miejscami, w których, w których jesteśmy. Seneka jest tutaj odwrotny, mówi: zatrzymaj się, bez potrzeby nie podróżuj, bo samo podróżowanie nic w tobie nie zmienia. To znaczy on gdzieś tutaj dalej też będzie mówił o tym, że mitem jest takie myślenie, że podróże kształcą. Podróże kształcą tylko tych, którzy wiedzą, na co patrzeć. Zaliczanie miejsc, zdaniem Seneki, nie ma większego, nie ma większego sensu. Ale cóż my tu mamy jeszcze wcześniej? Troszeczkę jest do koszyka takich osób, to jest też bardzo modne w dzisiejszym świecie, które robią sobie takie listy książek, że przeczytam w tym roku pięćset osiemdziesiąt sześć książek i będę w związku z tym no, niesamowicie inteligentny. No, chyba do tego się to sprowadza. Ja miałem przyjemność studiować polonistykę i na tej polonistyce faktycznie przez cztery pięć lat mieliśmy do przeczytania bardzo dużo książek. To tam jak ktoś się bardzo starał, to faktycznie mógł po kilkaset tych książek nawet przerzucić w ciągu roku. Nie mówię, że tam każdą jedną od deski do deski, ale jednak to było takie życie w bibliotece, jak ktoś się do tego przykładał. I szczerze mówiąc, jak widzę ludzi, którzy no nie w ramach studiów, tylko z własnej nieprzymuszonej woli wrzucają się w jakieś takie karby czytania dziesiątek czy, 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 czy setek książek w ciągu roku, to trochę jest mi ich żal.
I myślę, że trochę jest ich żal również Senece. Bo co on tutaj pisze na początku, jak chwali Lucyliusza? Cieszę się, ble, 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 jak tu pisze na początku w tym pierwszym zdaniu. Nie miotasz się tu i tam i nie zakłócasz swojej spokojności zmianami miejsca pobytu. Niestatecznego to ducha oznaka takie miotanie się, bo za najpierwszy dowód umysłu zrównoważonego poczytuję możliwość spokojnego trwania na jednym miejscu i obcowania z samym sobą. I bacz następnie i na to, by czytanie wielu pisarzy i wszelkiego rodzaju książek także nie pociągało za sobą jakiejś chwiejności albo niestałości. Trzeba się zajmować umysłami godnymi zaufania. I tu jeszcze dalej coś pisze. Nadmiar książek zaś powoduje roztargnienie. Skoro tedy nie jesteś w stanie przeczytać ich tylu, ile mógłbyś mieć, dosyć jest mieć tyle, ile przeczytasz. To jest ciekawe, bo faktycznie mm, na przykład studiując historię, czy, czy jakby rozważając pewne wydarzenia historyczne, no myślę, że warto jest czytać e, pisarzy prezentujących różne światopoglądy, historyków prezentujących różne światopoglądy, opisujących to samo wydarzenie. Tak żeby mieć jakąś możliwość fa- faktycznie obejrzenia tego, tego wydarzenia z różnych, z różnych perspektyw. I, i, i to na przykład jest, jest taka, ta, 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 taka myśl, która gdzieś tutaj przychodzi mi do głowy na gorąco, że, że warto, prawda, w historii, interesując się jakimś ko- konkretnym wydarzeniem, przeczytać różne relacje, żeby gdzieś z tego wyciągnąć swój własny, swój, swój własny wniosek na koniec. On nigdy do końca nie będzie obiektywny, bo do jednych pisarzy będzie nam bliżej, do drugich, do drugich dalej, ale będziemy mieli to szersze spektrum jakby patrzenia na dane, na dane wydarzenie. Natomiast, natomiast pamiętam też z, tak, z, z, z autopsji, ze swojego życia, że właśnie na, na, na studiach gdzieś tam sto lat temu albo i dalej na kursie filozofii gdzieś tam infekowano nam głowę tymi dwudziestowiecznymi, z połowy dwudziestego wieku francuskimi myślicielami, których tu nie będę wymieniał, bo nie wydaje mi się, żeby ten kanał akurat potrzebował wymieniania ich nazwisk. O, ci, ci filozofowie, którzy odcisnęli w drugiej połowie wieku taką dużą, dużą, duże, duże piętno, czy duży znak swój pozostawili na tym, co się teraz dzieje, czyli na takiej filozofii relatywizmu, filozofii podważania wszelkich wartości i tak dalej. I wtedy czytając tych, tych filozofów, gdzieś tam poczułem po latach, że, że, że został pod, po, w jakimś sensie podłożony dynamit pod pewien światopogląd, z którym, z którym przyszedłem na studia. I, i, i znów potrzebowałem trochę czasu, żeby, żeby, żeby zdać sobie sprawę, że, że w zasadzie to, co ci francuscy filozofowie mówią, nie do końca jest zawsze lepsze od tego, co, co myślałem wcześniej, z czym, z czym, z czym jakby wszedłem w studia, z tym swoim światopoglądem. I teraz mówię o tym, bo, bo wydaje mi się, że, że właśnie czytanie wielu książek, na przykład filozoficznych, czy, czy jakby poszukiwanie takiej prawdy w literaturze jest swego rodzaju błędem, no bo właśnie prowadzi do pewnego roztargnienia. Tutaj Seneka moim zdaniem zachęca do tego, żeby wykorzystać trochę taki własny zdrowy rozsądek, wybrać pewne wartości, wokół których nam się dobrze zorganizować jako osobie, jednostce i być im wiernym, nie dać się podkopywać z różnych stron, bo tych stron jest bardzo wiele, więcej niż cztery tych, tych, tych stron, tych doradców, którzy będą chcieli powiedzieć, że nie tak trzeba żyć, trzeba żyć inaczej i to będzie wieczne zagubienie. Trzeba wybrać jakąś swoją drogę i, i być jej wiernym. To, co on tu dalej pisze, że jak już przeczytał trochę tych książek, to on tak naprawdę każdego dnia stara sobie przyswoić jedną rzecz. No i mówi tu o tej myśli z Epikura, o tym, że, yy, że mieć mało to nie oznacza być biednym, jeżeli mi to wystarcza. To jest jeszcze taka ciekawa myśl, do której, do której myślę, że, yy, że, że, że warto wrócić. Tak więc yy, wydaje się, że Seneka nie pochwaliłby tych list, yy, lektur, yy, które w ciągu roku czy miesiąca ktoś tam zalicza. To jest szczególnie modne wśród takich książek biznesowych. Nie wiem, czy można zrobić dobry biznes czytając pięćdziesiąt książek w miesiącu. Wydaje mi się, że jeśli nie jest to bibliotekarz albo jakiś tam księgarz, to chyba trzeba troszeczkę więcej praktyki, a jest taka moda, żeby, żeby tak to właśnie, żeby tak to właśnie robić. No i właśnie, no i tu może na koniec, żeby też jakoś ponad miarę nie przeciągać tego odcinka, bo to się potem na tego YouTube'a ładuje godzinę, <laughs> żeby nie przeciągać, no to jest ta myśl, jest ta myśl Epikura, która jest bardzo stoicka w swojej wymowie. Szacowna to rzecz, powiada on, pogodne ubóstwo. I potem w komentarzu, jakaż więc jest miara bogactwa? Pierwsza mieć to, co niezbędne, następna to, co wystarczające. Można by powiedzieć, że Seneka tutaj troszeczkę ogranicza tą piramidę Abrahama Maslowa. Tam na dole piramidy potrzeb są te potrzeby właśnie takie fizjologiczne, potem bezpieczeństwa. Więc można by powiedzieć, że, że pierwsza rzecz, jakby pierwszy składnik bogactwa to jest mieć to, co niezbędne, czyli te dolne rejestry piramidy Maslowa.
A potem trzeba mieć już tylko to, co wystarczające. Czyli te, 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 te wyższe partie jakiejś tam samorealizacji, niesamowitych jakichś tam realizacji ego i tak dalej. Wydaje się, że tutaj dla Seneki są mniej ważne, że trzeba umieć postawić, nie wiem, czy można zrobić taką tutaj paralelę, ale ją tutaj robię, bo, bo w dzisiejszych czasach dużo się mówi o tym, że musimy się samorealizować, przekraczać, wychodzić z jakichś ram, tym samym wtaczać się w jakieś zupełnie nowe ramy. A Seneka chyba tutaj mówi o pewnym ograniczeniu, o umiarze, no bo umiar jest przecież takim słowem, który się gdzieś tam bezpośrednio kojarzy właśnie ze stoicyzmem, żeby się zatrzymać na tym, co jest wystarczające, że jeżeli mam to, co pozwala mi żyć, to nie rozglądam się już na boki, nie zastanawiam się, jak jeszcze wziąć kredyt, czy, czy samochód trzyletni zmienić na nowy i tak dalej. Jeżeli to mi wystarcza, jeżeli dobrze się realizuję z tym, co, z tym, co tutaj wokół siebie zbudowałem, to jakby nie powinien, nie powinniśmy już wtedy patrzeć, patrzeć dalej. Yy, trzeba jakby docenić to, co, to, co jest tu i teraz. To jest taki slogan, który, który, który gdzieś tam też jesteśmy nim infekowani w dzisiejszych czasach, ale jednocześnie ciągle się nas zachęca do tego, żeby, żeby właśnie nie doceniać tego tu i teraz, tylko chcieć więcej. Szczególnie w przekazach tam marketingowych, reklamach i tym podobnych. Tak więc reasumując ten, ten, ten list, on idzie trochę tak na przekór naszym dzisiejszym czasom, bo z jednej strony mówi: nie czytaj wiele, czytaj tylko uznanych pisarzy, zapamiętuj jedną rzecz danego dnia z tych pisarzy, nie wpadaj w taką potrzebę podróżowania, odcinania się od rodziny, przyjaciół, raczej staraj się być na miejscu, bo spokojnego, bo, bo za najpierwszy dowód umysłu zrównoważonego poczytuję możliwość spokojnego trwania na jednym miejscu i obcowania z samym sobą. Czyli to, co się teraz dzieje, troszeczkę sprowadza nas do takiej roli Seneki. Czy jesteśmy w stanie docenić to, to, to możliwość trwania w jednym miejscu z własnym umysłem i z własnym jakimś kręgiem myśli. No i tak, i doceniajmy to, co jest wystarczające. Nie starajmy się przekraczać czy poszukiwać dalej tego, co, co jest więcej niż wystarczające, bo to nam do życia jest tak naprawdę niepotrzebne. No i dobrze, i myślę, że tutaj zakończę tą taką swoją analizkę.
Drugiego listu Seneki z listów moralnych. Zachęcam do tego, żeby sobie te listy czytać oczywiście i gdzieś tam o, samemu coś o nich myśleć. Niebawem pewnie, yy, niebawem pewnie nagram kolejny, kolejny odcinek, żeby powiedzieć parę słów na temat, na temat yy, kolejnego listu. Jeśli to się komuś podoba, to oczywiście ja mam taki yy, yy, narcystyczny odruch, że bardzo chętnie odpowiadam na miłe komentarze. Tam zdarzyły mi się jakieś pojedyncze miłe komentarze pod tymi filmami, więc jeżeli ktoś zechce, że tak powiem, dolać trochę do tego mojego narcystycznego upojenia się własnym jeste- moim własnym jestestwem, to zachęcam do tego, będę, będę bardzo wdzięczny. Pan Ludek również lubi coś ciekawego o sobie usłyszeć, więc zachęcam do tego, żeby i jego pochwalić. On wtedy coś napisze, bo słabo mówi po polsku, ale pisze, pisze przyzwoicie, bo tutaj pracujemy nad tym dość poważnie i ostro. Na dzisiaj tyle. Czy to było mądre? Nie wiem. Czy to było rozwijające? Nie wiem. Kanał jest na pewno niemądry. Znaczy może mądry trochę jest, ale nie niemodny. Chciałem tego słowa użyć. Ale jeśli lubicie takie niemodne rozważania, to gościa, który siedzi w jakimś takim dziwnym swetrze z panem Ludkiem za kołnierzem, to zapraszam. Do zobaczenia.